Muszę to w końcu powiedzieć. Słuchajcie, Kościół jest jeden i jest jednością, ale to nie jest jednakowość. A często te terminy są ze sobą mylone. Czy wszędzie ma być dokładnie tak samo, żebyśmy mogli mówić o jedności? Słuchajcie, moje doświadczenie do tej pory pokazuje jedno, to znaczy, jeżeli ktoś myli jedność i jednakowość, to bardzo często prowadzi to po prostu do rozłamów, do niezrozumienia, do sekciarstwa, do skrupulanctwa, do alienacji i do wielu innych rzeczy, które się raczej nie, niespecjalnie pozytywnie nam będą kojarzyć. Jeżeli pomyślałeś, mnie to nie dotyczy, to właśnie ciebie dotyczy, tylko nawet sobie z tego nie zdajesz sprawy. Bo tak naprawdę to dotyczy każdego chrześcijanina. Spotyka się w jakimś momencie z tym każdy wierzący. I słuchajcie, chciałbym, żeby to była jasność, bo nie mówimy nawet o jakichś wielkich sprawach, grubych tematach typu nieuznawanie soborów albo papieży. To są czasami o wiele drobniejsze elementy, które już są takim zarzewiem czasem konfliktu. Bo tutaj wyznacznikiem jest bardziej osobista wrażliwość i pobożność, która ma zostać rozszerzona teraz globalnie na całą wspólnotę, na cały Kościół. Można zobaczyć, że to jest taki globalny wtedy wzorzec oceny działania innych. Więc słuchaj, no jak nie ty, to o tobie. To tak, na start, żebyśmy sobie ładnie wyjaśnili, jak to w tym Kościele faktycznie jest. Zobaczcie moją perspektywę. Jako księdza w konfesjonale. Sumienie człowieka zawsze będzie zawieszone gdzieś pomiędzy prawem a wolnością. No i pytanie jest, jaka proporcja między nimi będzie tą właściwą? Co na ten temat mówi Kościół?
W teologii moralnej, gdy spojrzymy na skrajności, to zobaczymy dwie tendencje. Albo akcentowanie prawa ponad wszystko, nie dopuszczając niczego innego, albo przeciwnie, sto procent idzie w wolność. Możemy jednak być też z sumieniem gdzieś pomiędzy, akcentując bardziej prawo nad wolnością lub odwrotnie, ale nie stawiając sprawy tak radykalnie, aż do skrajności.
Który z przedstawionych wzorców będzie tym obowiązującym w Kościele katolickim? To znaczy, do którego z nich powinniśmy dążyć jako katolicy w formacji naszego sumienia?
Który plan ty byś wybrał? A właściwą odpowiedzią jest wszystko poza skrajnościami. Jeśli więc sumienie ma tendencję do akcentowania prawa, to okej. Jeśli bardziej stawia na wolność, ale nie odrzuca tego, że jakieś zobowiązania również są, to też w porządku.
Wracamy do konfesjonału. Skoro Kościół mówi, że tak można, to ja jako spowiednik muszę też spróbować dostrzec, jaki typ sumienia ma penitent, który przychodzi do mnie do spowiedzi. I to po to, żeby go właściwie poprowadzić, nie narzucając jednocześnie jedynej właściwej wizji świata, którą ja mogę sobie przyjąć jako człowiek. Bo przecież też mam swoje sumienie, które gdzieś też na tej skali mogę umieścić. Czy zawsze się tak to udaje, żeby ksiądz się tak wpasował w to, w to sumienie osoby i dlaczego właściwie to jest takie ważne?
Przychodzi Jasiu do lekarza. Panie doktorze, złamałem rękę.
Rozumiem. Proszę brać ten syrop codziennie przez dwa tygodnie. Następny.
Suchy żart? No ale to się właśnie często dzieje. Czasami w konfesjonale, chociaż o wiele częściej pewnie poza nim. Kalkowanie osobistego doświadczenia, jakiegoś sposobu modlitwy, przeżywania duchowości jako jedynego ratunku dla całego świata. I potem nawet dochodzimy do takich wniosków, że no jeżeli nic się w twoim życiu nie zmienia, no to pewnie po prostu nie podjąłeś tej właśnie drogi, to się potem nie dziw. Ja się z tym spotkałem. I to nie raz. Poznałem kiedyś taką osobę, która właśnie w ten sposób traktowała różaniec, że jeżeli ktoś absolutnie, słuchajcie, jak się ktoś nie modlił codziennie różańcem, <laughs> to on był zgubiony już na wstępie. Muszę wam powiedzieć, że ten konkretny przykład ma swoją nazwę. Wiecie jaką? Jest to duchowa przemoc. Dobrze słyszycie, bo to jest droga prowadząca do zniewolenia tej konkretnej jednej osoby. Że nie ma innej możliwej ścieżki. Musi być związana z tym i koniec. Nawet jeżeli to nie jest najlepsza i odpowiednia ścieżka dla tej konkretnej osoby. No słuchajcie, całego świata nie uzdrowimy syropem na kaszel. Tak samo w sferze duchowej. Potrzeba rozeznania i rozwagi. Myślę, że ta kwestia jest dość chyba taka wyraźna, dość jasna. Nie wiem, czy się z tym zgadzacie, ale jest dość jasna. Natomiast przejdźmy sobie do innej powiązanej z tym rzeczy.
Który z przedstawionych filmów przedstawia mszę katolicką? Odpowiedź to wszystkie.
Nam z mszą katolicką kojarzy się tylko głównie ta, na którą chodzimy po prostu do naszego kościoła parafialnego. Ale Kościół jest o wiele bogatszy. Posiada wiele obrządków, w których inaczej na przykład celebruje się Eucharystię, a dalej oni są w jedności w całym Kościele powszechnym. I pokazałem wam te konkretne przykłady, dlatego że właśnie w nich uczestniczyłem. Miałem okazję być na takiej liturgii osobiście i to zobaczyć, doświadczyć i razem się modlić.
Poza znanym nam rytem jest tutaj też tak zwana msza trydencka oraz grekokatolicka i koptyjska katolicka.
A wiecie, jak ludzie często określają to, jak powinna faktycznie, prawidłowo wyglądać msza święta? Według tego, co znają ze swojej rodzinnej parafii. W ogóle to najczęściej z lat dzieciństwa. Jako taki absolutny wzór, bo u nas świeczki stoją, stoją w taki sposób, organista gra tak, to wszędzie dokładnie tak samo przecież to powinno wyglądać. Chcecie przykład, że nie wymyślam? Okej. Przyszła do mnie kiedyś do zakrystii pani z wielkim oburzeniem. Dlaczego organista nie śpiewa chwała na wysokości, tak jak w każdym kościele? Przyznam, że zdziwiłem się, bo to akurat, które zaśpiewał na mszy, znam chyba z połowy kościołów w Polsce. I po moim zaskoczeniu i wyjaśnieniu, że nie ma jednej melodii i organista zrobił wszystko prawidłowo, pani jeszcze bardziej się na mnie oburzyła, bo przecież jest ta jedna właściwa. <laughs> Pamiętam, że sprawdziłem to nawet potem w śpiewniku. I wiecie co? Ta, o której pani chodziło, nie była pierwsza. Nie była druga. Trzecia to była ta, którą zaśpiewał organista.
Nie była czwarta. Dopiero na piątym pozycji, piątym miejscu była ta, o którą tej pani chodziło. Druga historia z ostatnich dni. Jakiś czas temu była taka przygoda, że wziąłem mszę świętą ze Stanisława Kostki jako mszę wotywną, to znaczy, że to była msza jakaś za młodzież i postanowiłem tak dobrać właśnie tę mszę, żeby ich patron po prostu im towarzyszył w tym dniu. Pani do mnie przyszła, do zakrystii i przy świadkach dostałem ochrzan za to, że na ołtarzu, na ołtarzu Staszka Kostki nie świecą się świeczki. Bo taka, taka uroczystość, a się świece tam nie świecą. To był zwykły dzień, tylko wzięliśmy formularz, nie? No powiem wam, że wszyscy, wszyscy w zakrystii byli trochę w szoku, co się właściwie wydarzyło w tym momencie. A opowiadam wam to dlatego, że czasem można tak się skupić na nieznaczących szczegółach, albo tak zafiksować na jakimś swoim jedynym wyobrażeniu, że to się staje dla nas całym światem. I wprost ci powiem, że to wygląda na klasyczną pokusę złego ducha, by odwrócić twoją uwagę od spotkania z Jezusem Chrystusem. I to jest nieraz taka pokusa, o której wielu świętych gdzieś mówiło, pod płaszczykiem pobożności. Ale odwraca nas od samego źródła. Bo pokusy nie poznajemy po tym, że jest zła od początku. Nie, ona może być na początku doniosła, wspaniała i pobożna. Ale do czego nas ostatecznie doprowadzi? A w ogóle może znasz kogoś, komu ten film byłby potrzebny jako jakieś wsparcie, więc jeżeli tak, to nie krępuj się, żeby udostępniać i niech służy innym też. Bo z wszelakich różnych tematów, które tutaj podejmujemy, wydaje mi się, że właśnie to, czym jest jedność Kościoła realnie, no to jest jeden z ważniejszych, który warto znać i wiedzieć. No a jak wspominam o tej jedności, ale nie jednakowości, to dla mnie największym takim uderzeniem w tym temacie była moja przeprowadzka i ten pobyt we Włoszech parę już lat prawie temu, bo to już ponad... No bo o co chodzi, wiecie, no liturgia niby wydaje się ta sama, nie? Ale okazuje się, że mamy różnicę w mszale włoskim i polskim. I oczywiście nie chodzi mi o to, że jest w innym języku. O co mi chodzi na przykład? No, w polskim mszale chociażby mamy coś takiego jak przekażcie sobie znak pokoju. Jest jedna możliwa formuła do wyboru. A we włoskim chyba są ze trzy różne. Inne rzeczy, gdzie u nas się klęka, to we Włoszech się stoi. A w Polsce to by się klęczało. Przeżywają inaczej tę pobożność, ale ona jest równie głęboka. Wcale mniej pobożni od Polaków to Włosi nie są. A i tak poznałem osoby, które czasem wprost, czasem pośrednio mówią, że ci Włosi to Pana Boga nie szanują, tej liturgii nie ma. No właśnie. Czego? Tego, co ja znam? Do czego się przyzwyczaiłem? Bo robią to inaczej niż w Polsce? Dążmy do tego, żebyśmy poznawali, co jest naprawdę ważne, co jest istotne, abyśmy realnie byli jedno, co nie znaczy, że na jedno kopyto.